Dzień dobry, widzowie, już event w Steal the Brainrot Fortnite już tuż, tuż. A ja sobie teraz, teraz grałem y, parkour, bo no często kiedyś grałem sobie na przykład parkoura i też, i też dla mnie to jest przyjemne, bo mogę sobie trochę poskakać jak we Fortnite. No i dostaję też za to expa trochę. A pytacie pewnie, jaki event Steal the Brainrot. Halloween event Steal the Brainrot jutro będzie około dwudziestej drugiej. Jakby był około dwudziestej drugiej, to ja polecam y, tam wchodzić na przykład, ym, nie wiem, dwudziestej pierwszej trzydzieści, bo admin też pisze jakieś różne rzeczy i na przykład mówi, nie wiem, y, że odpalę wam y, dwa razy szczęście na przykład na pięć minut albo coś, nie? Albo takie rzeczy. Albo jakieś kody daje i tak dalej. A więc ja bym radził y, jakby, no, no trochę przed tym eventem przyjść, jakby wejść na serwer. Tam prywatny bym też radził, żeby nikt wam nie ukradł brainrotów, jak jakieś dobre macie. Nie? A więc polecam trochę przed. Życzę wam miłego dnia. To był taki tylko krótki filmik, chciałem wam tylko przypomnieć, nie? Żeby, że jest już Halloween event już jutro, w sobotę jedenastego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego piątego. Życzę wam miłego dnia, pa, pa!